Oczywiście nas martwi to wszystko, co dzieje się na Ukrainie i my, ale patrzymy w przyszłość i mamy nadzieję, że to wcześniej czy później się skończy i ludzie przyjdą do normalnego pobytu, do tego, co zawsze nas zachwycało, sportu, emocji, różnych rzeczy i że po prostu możemy z tym krajem, z którym naprawdę teraz mamy takie, mieliśmy zawsze dobre stosunki, a teraz mamy jeszcze mocniejsze, powiedzmy, mamy teraz takie stosunki jak z rodziną, to myślę, że ta wiadomość nas ucieszyła, że ten projekt dalej może istnieć i może rozburzać się i rozwijać się i to naprawdę pokazuje, że w przyszłości siatkówka ukraińska będzie tylko wzmacniała się i wzrastała. Te stosunki, które nam się dało za ten czas ukształtować i to, co dzieje się teraz, i ta realia życia, i to, że naprawdę Polska współczuje Ukrainie i Polska no, naprawdę popiera Ukrainę, to na pewno robi też to w wszystkich branżach i nie tylko wojennych i tam w pytaniach ludzi, a też i w sporcie i tak dalej. Ciężko teraz mówić o tym ambicjach, zwłaszcza z tego powodu, w których warunkach teraz się znajdujemy się, ale mam nadzieję, że te plany, które mieliśmy, tak się i pozostaną. Czyli chcemy w pierwszy rok wejść do play-offu i naprawdę zagrać tam w play-offie. A jak będzie dalej, zobaczymy. Czujemy to wsparcie, bo niektórzy ludzie zwracali się nawet do mnie i ja tam i cały czas czujemy to wsparcie w różne sposoby. Czy nawet to przyjęcie na przejściach, czy tam te ludzie, którzy w tych miastach mieszkają, czy tych na wsiach, które jest blisko granicy, to naprawdę dużo widzę i dużo słyszę o tym, jak ludzie mają opiekę, do pomocy, kto czym może. I to widać, że to nie tylko, że to pomaga pański rząd, czy tam, a to naprawdę w pierwszej kolejności, kto pomagali, to zwykle proste ludzie. Myślę, że to ten duch ukraiński, który teraz pokazuje, na którego może do końca nawet myśmy i nie czuli, a w tej sytuacji, której jest, myśmy objednali się, tak, nie wiem jak to polskim słowem powiedzieć, i to na pewno będzie nas podtrzymywać w wszystkich branżach, jak i w sporcie, tak i wszystkim, co będą robić Ukraińcy. My staramy się pomóc W pierwszej kolejności my jest producentami żywności. Staramy się robić codziennie, żeby wszystko było, żeby nasze zwierzęta mieli co jeść, żeby robić wszystko, żeby można było robić codziennie produkcję. Część tej produkcji oczywiście wysyłamy na i uchodźców, który tu jest, i na wojskowe potrzeby. No robimy to, co od nas jest możliwe i staramy się w tym kierunku dalej działać i pomagać.